Dawid, jesteśmy kilkanaście minut po ceremonii ważenia i twój rywal niespodziewanie nie zmieścił się w limicie wagi półciężkiej, niecały kilogram nadwagi. Zaskoczony jesteś?
Wiesz co, nie jestem zaskoczony jakoś bardzo, dlatego że nie ma co afery robić z niczego, dlatego że to nie chodzi o to, że on jest nieprofesjonalnym gościem, tylko sam wiem, jak to jest, wiesz, trzymanie tam wagi, może trzyma tą wagę na gramy już i wiesz, jest przelot. Nie zawsze masz jedzenie ze sobą, nie zawsze zjesz to, co chcesz i po prostu może zjadć coś bardziej kalorycznego, no wiesz, ja tu już jestem profesor w tym, liczę sobie kalorie, także wiesz, ja jeszcze dzisiaj zjadłem dwa posiłki, także nie było problemu, ale to zrobi to bez problemu, także wiesz, tu nie ma żadnego problemu, tam nie miał, miał ponad kilo, także wiesz, jest limit jest 79 400, on ważył 82 200, o ile się nie mylę, tak? To tak, to nie, to 800, 800, no to także to nie jest jakoś dużo, także wiesz, on to zrobi tą wagę, gdyby to ode mnie zależało, pewnie bym w ogóle, wiesz, mu nie kazał robić tej wagi. Wiem, że ktoś na wyjeździe, ktoś mi by takiego prezentu nie zrobił, no ale ja mam nadzieję, że takiej sytuacji nie będzie, no ja sobie to wszystko, jak będzie trzeba, to sobie te jedzenie będę wywoził ze sobą swoje.
Czasami lubisz pograć z rywalem psychologicznie, na ceremonii ważenia trochę go sprowokować. Dzisiaj na spokojnie do tego podszedłeś.
Wiesz co, jak wjeżdżałem windą do pokoju, to mnie zobaczył, siema David, piątka misie, nie umiem już tak po prostu, jutro się będę musiał nastawić bardziej, znaczy jestem nastawiony, także wiesz, ja wyjdę do ringu i wiadomo, nie będzie przebacz, ale widać, że normalny facet, wiesz, i nie, moim zdaniem nie musiałem tego robić, bo nie zawsze trzeba robić tak, jak jest, tak jak robię cały czas, niech się coś zmienia, niech będzie troszkę inaczej, wiesz, no. Spojrzenie było jak najbardziej, było bez prowokacji jakiś, w porządku, wszystko tak jak miało być. I co, no i jutro walka i tam będą fajerwerki.
Tak jak zapowiadałeś, pierwsza szybsza akcja, pierwsza szybsza kombinacja, która dojdzie celu, zakończy walkę?
Wiesz co, mi się wydaje, że to jest, z tego co oglądałem go, to jest twardy zawodnik, że on potrafi przyjąć. No pierwsza na pewno celna jakaś akcja. Słuchaj, ja wiem, że celne prawe proste będą, na pewno będę miał spustoszenie w głowie i będzie zakręcone, że tak powiem, no, czyli będzie, poczuje prąd. Kwestia jest dokończenia. On to jest taki zawodnik, że jak nawet zadaje ciosy, on tam oddaje ciosy, dlatego trzeba przyjąć te oddane, nie cofać się i ponowić akcję. Także to tak planuję, zobaczymy, jak będzie. No. Wiesz, boks to jest taki, że może być, zdarzyć się wszystko, także z tym, tak jak się czuję, na tyle co jestem tutaj, czuję się i wiesz, i przygotowany fizycznie, mentalnie, siłowo, to wiem o tym, że jak czysto trafię, to będzie po walce po prostu, a na pewno będzie podłączony. No, każdy mój prawy jakiś silniejszy będzie robił spustoszenie. Jak na początku nie będzie tego spustoszenia, jeżeli chodzi o knockout, że od razu będzie znokautowany, to na pewno to będzie w późniejszych rundach po następnym prawym, czy którymś tam z kolei.